Dzień dobry, kochani. Dzisiaj będzie tutorial, jak zrobić DIY tą stajnię dla koni, dla takich malutkich, na przykład dla twoich takich zabawek, jak masz i no. I będzie w tym potrzebnym odcinku karton, w którym mają być koniki. Jeśli chcesz taki, bo na przykład dla mnie, ja robię dla jednego konia, więc jeśli chcesz na przykład taki, bo mi taki wystarczy, to zrób taki. Więc i potrzebne będą jeszcze nożyczki, klej, karton. Dodatkowo, jeśli chcesz, żeby w środku były sianko, to weź sobie sianko na przykład, albo na przykład wstążki. Ja akurat tego nie użyję, ale miałam przy sobie wstążki. I możesz, jeśli będziesz chciała na przykład ozdabiać stajnię, to też weź pisaki. I zaczynamy. Na początku wytnij tutaj takie dwa rogi z dwóch stron. Jeśli nie masz takich rogów w kartonie, po prostu obetnij, weź na przykład obetnij tą część i bo ja też będę ją obcinała, tylko na razie nie obcinam i po prostu ją jakby zrób takie wymiar, tak żeby się mieściło w stajni. Ja mi się akurat miałam takie szczęście, że tutaj na boku miałam, które się akurat mieści. Więc tak zrób, żeby były takie ładne płoteczki, które się mieszczą w stajni. Dla jednego przedziału muszą być dwa takie paseczki, żeby się trzymały, bo inaczej się nie będzie trzymało za bardzo. I tutaj będą na przykład, że tutaj i tutaj będzie jeden koń, na przykład załóżmy tutaj drugi i takie przedziały. Więc to na jeden przedział taki jeden, takie dwa paseczki. Teraz jak mamy takie dwa paseczki, wybierasz, którą chcesz stronę mieć. Mi się akurat ta biała, nie wiem, właśnie nie jestem pewna, czy chcę taką brązową, czy białą. Chyba zostawimy białą. I po prostu teraz wyciągamy klej. Ja akurat mam taki. I kleimy tak dookoła te dwa i się tak i tak złączamy. Nałożyłam ten klej i teraz go złączamy. Jeśli chcecie na przykład, możecie też wziąć taki płynny klej, właśnie do takich szczegółów, ale żeby na przykład dawać ozdoby, to lepiej tutaj ten taki sklej dwa, więc jeśli macie w domu takie dwa kleje, to weźcie dwa kleje, takie o, bo po prostu się bardziej opłaca, na przykład do tego. I teraz mamy grubszą warstwę tego, bo tak to normalnie jest takie cieniuteńkie i to się za bardzo nie trzyma. I teraz, jeśli macie idealny karton, tak żeby on jest tak do sufitu i on się tak trzyma, to zostawcie tak. Ale jeśli tak jak ja, to zaczynamy kleić tutaj. Teraz jak mamy sklejone te dwa, to potrzebna nam jest dwustronna taśma. Wiem, że mówiłam, że takie rzeczy, ale okazało się, że jednak jest potrzebna.
I musimy teraz wyciąć troszeczkę dwustronnej taśmy. Najprawdopodobniej taki mały kawałeczek wystarczy. Teraz przyklejacie tam, gdzie chcecie mieć ten płotek, tą taśmę dwustronną. Na przykład ja chcę chyba mieć go tutaj. I teraz odklejamy tę pierwszą warstwę taśmy dwustronnej, czyli to czerwone, znaczy, Jezus Maria, żółte. I na to przyklejamy nasz płotek. I teraz na to dajemy nasz płotek. Ok. Jeśli wkurzacie się, że widać tą taśmę dwustronną, to ogólnie weźcie sobie, zróbcie tak, że dajcie tutaj na te brzegi, tam gdzie jest ta taśma dwustronna, dajcie sobie kartkę, żeby jej nie było widać, po prostu tak kawałeczki te kartki. Albo jak macie taki karton, że nie biały, to dajcie na przykład szarą kartkę, znaczy brązową. Ale mnie akurat to nie wkurza, więc no. Mamy ten płotek już u mnie zrobiony, tak to powinno wyglądać. Będzie niestety zapewne tak się chwiało i można łatwo to niestety zdejmować, ale jeśli będzie, znaczy może nie tak bardzo, ale będzie się tak chwiało, więc to jest ogólnie normalne, bo niestety tak będzie. Teraz czas na półeczkę tutaj, bo na przykład jak ja mam tutaj na przykład taką szczotkę dla konia, to żeby była tutaj tak o przyczepiona. I do tego potrzebujemy o takie rogi. Wystarczy taką dwa, żeby ta półka też była stabilna. O te. I tak samo jak z tamtym tutaj z płoteczkiem, przyczepiamy do siebie dwa rogi. Możecie taśmą dwustronną jakby, ale jak chcecie. Ok. Teraz czas na półeczkę i tutaj ją przyczepiamy taśmą dwustronną, bo inaczej to się nie będzie trzymało. I jeśli nawet nie masz rzeczy dla konia, to opłaca się zrobić, bo na przykład możesz zrobić jedzonko, jak masz DIY, możesz też zrobić, żeby tutaj było, bo to się zawsze opłaca, taka półeczka. Dobra. Oj. Teraz to odczepiamy i przyczepiamy tą półeczkę. Tak się prezentuje półeczka. Okej, już jestem. Przepraszam za taką przerwę, że takie cięcie, ale jadłam śniadanie. Dobra. I teraz możecie dać sianeczko. Bo ja robię tak, że tutaj, bo na razie mam jednego konia i tutaj tam będzie sianko, a tu będzie takie dla tej dziewczyny, co to jest jej koń, to tutaj będzie dla niej taki odpoczynek. Ja tak ogólnie robię. Teraz przecinamy to tutaj, tą część. Dobra, tak to się prezentuje. Ja akurat nie daję sianka, bo nie mam, bo bym dała ogólnie. Teraz robimy bramę dla konia. Co to znaczy? Czyli robimy tutaj taką przecięcie, żeby mógł koń wyjść. Takie o jedno przecięcie, o takie jedno przecięcie, nie całe, bo tylko takie jedno. Patrzcie, ja zrobiłam to tak, że Najpierw tu przecinam, potem na dole i potem jeszcze robię takie kreseczki nożyczkami, żeby to się jednak jeszcze trzymało, ale żeby było to dotąd i tutaj powstają takie drzwiczki dla konia, żeby mógł sobie wyjść. I na przykład jeśli chcecie zrobić tutaj jedzenie, to możecie też tutaj zrobić jeszcze drzwiczki. I też ja robię tutaj drzwiczki, bo tutaj mi się nie zmieści dla niego jedzenie już, bo to jest trochę mała. I tutaj mamy drzwiczki, a tutaj też będą drzwiczki, więc zrobimy. I tutaj mamy kolejne drzwi dla konia. O takie. I jak to na przykład tak wam się zrobiło przez te drzwi, to możecie też taką malutką taśmą klejącą zrobić tak, że tutaj trzeba odkleić, żeby wejść. I teraz jak wam tak się zrobiło, to przyklejcie kawałek taśmy do tego tutaj tak kawałkiem tasiemki. I teraz macie tutaj drzwiczki i macie z drugiej strony też drzwiczki. Dobra. Tak to się prezentuje. Jeśli chcecie, żeby tak drzwiczki się to nie otwierały, to wystarczy, że weźmiecie je tak. Tutaj też przykleicie kawałkiem, takim malutkim kawałkiem taśmy i wtedy będziecie sobie tak oczepiać ten kawałek tasiemki, jak będziecie chcieli wyjść i jak będziecie chcieli wyjść, to też tak. Albo nie musicie też robić tych drzwiczki po prostu, bo możecie jakby po prostu się bawić, po prostu wkładać tam tego konia i no. Teraz jedzonko. Wytnijcie sobie taki o kawałeczek kartonu, taki malutki i dajcie i zróbcie o tak. O tak. I teraz zróbcie może w tym drugim, jeśli macie drugim boksie, jeśli macie jakby taki jak ja, to zróbcie sobie to w drugim boksie, bo to jest za małe, ale jeśli macie takie duże, duże boksy, bo mieliście duże pudełko, to sobie zróbcie w tym samym boksie, bo na przykład macie obok inne konie i na przykład i wtedy robimy tak o ścianę. Zobacz. I tutaj będzie siano. Bierzemy taki kawałek taśmy dwustronnej i przecinamy je na pół. Teraz sobie przyklejacie tam, gdzie chcecie mieć ten jakby pojemnik na sianko. I teraz tutaj dajecie do środka sianeczko, jeśli macie. A jeśli nie macie, tak jak ja, to może dać tutaj jakieś wstążeczki na razie i sobie dokupić to już sianko kiedyś lub po prostu przycięte lub co chcecie, tylko na przykład takie, żeby było sianeczko. Ja to właśnie przecinam tak tą wstążkę i bym miał takie kolorowe sianko. I twój konik może jeść z boksu też, po prostu stąd może jeść, albo po prostu może tutaj tędy iść. Wodę robimy tak samo, tylko że do środka nie dajemy tam takich sianka, tylko tam do środka będziemy dawać niebieską bibułę lub niebieską jakąś kartkę. Tylko teraz to możemy dać obok, bo jak tutaj byśmy dali, to na przykład koń by nie mógłby z boksu sobie to wziąć, tylko by musiał ciągle iść na... Musiałaby pani, pani, która ma tego konia, by musiała ciągle go wyprowadzać stąd do tego drugiego i chyba to jest bez sensu, moim zdaniem. Okej.
I tutaj, jeśli nie macie w domu bibuły, to po prostu pokolorujcie kartkę na niebiesko i potnijcie to. Trochę to dłużej potrwa, więc chyba lepiej pójść po prostu do sklepu i kupić bibułę, ale jak chcecie. Ja tutaj akurat mam bibułę, wystarczy jej bardzo mało ogólnie. Tak to się prezentuje, bardzo mało bibuły zużyłam i ogólnie bardzo mało jest potrzebne, więc całej kartki nie kolorujcie. I ogólnie możecie to tak zrobić z tym siankiem, to o tym nie pomyślałam, możecie tak robić z tym siankiem, ale ja to dopiero wymienię, jak mój koń to zje i na razie tak zostawię. Tak to się prezentuje. Jak Wam ta półka spada jak mi, to jeszcze to zróbcie taki jeszcze kawałeczek kartonu. Zgnieciecie to na pół, tamto, to powinno to się już trzymać. No i zobaczcie. I się trzyma. Może to trochę nieładnie wygląda, ale możecie po prostu zrobić warstwę większą, bo to się będzie trzymało, ale akurat ja tego nie robię, ja tak robię. Ja aktualnie będę wymieniała te tutaj te foliki i będę kładła to sianko tutaj. No, ogólnie teraz są wersje ozdabiania, bo już stajnia w sumie jest gotowa, ale teraz będzie o wiele ładniejsza, jak będziecie to robić. Tak to się prezentuje. Tutaj ogólnie może być, tutaj jeszcze będzie, tutaj możecie też zrobić takie miejsce na przeszkody po prostu. I też możecie tutaj zrobić, żeby po prostu było wejście dla tej dziewczyny, żeby mogła też karmić swojego konia. Przeszkody też będę nagrywała, jak zrobić. I na razie w tym filmiku to chyba koniec. Jakby możecie jeszcze sobie pomalować tutaj te boki na przykład, żeby było ładnie. Lub na przykład poprzyklejać jakieś naklejki. Albo na przykład możecie zrobić też taki DIY, na przykład wiaderko z wodą, nie wiem, i różne rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, kliknijcie łapkę w górę. A my się widzimy w następnym filmiku. Pa, pa!